29 sierpnia w Krzywej Banice, jak co roku z inicjatywy Aleksandra Gucwy, uczczono pamięć poległych lotników samolotów Halifaxa lecących na pomoc walczącej Warszawie. Uroczystość rozpoczęła msza święta, po której delegacje złożyły wieńce pod pomnikiem poległych lotników. Głos zabrali organizator uroczystości Aleksander Gucwa oraz przybyli na uroczystość delegaci.
Rozpoczynamy składanie wieńców. Wiązankę kwiatów składa pani poseł Urszula Nowogórska. Wiązankę kwiatów składa pani Elżbieta Zielińska, poseł na Sejm RP. Wiązankę składa delegacja na czele z prezesem misji pokojowych ONZ-u, pan Zbigniew Burnat i jego koledzy. Wiązankę kwiatów składa pan burmistrz Bobowej Wacław Ligenza.